A, gagri, gagri, gagri. Polaki, cebulaki, zostawcie lajka i suba, bo na pięćset subskrypcji pierdalam pięćset gram cebuli surowej. Pozdro. Witam Was serdecznie. Dzisiaj gramy drugi odcinek y, mapy Wstąpienie na tron. Wczytujemy grę, pojedynczy scenariusz, wstąpienie na tron i załaduj, i lecimy. Tak, muszę wziąć na pewno archanioły. Archanioły się przydadzą. Co tu jeszcze się przyda? Te by się przydały, ale ich nie ma. To nie wiem w sumie, co wziąć za nich. Wezmę tych. I tak na kozaka z dziesięcioma archaniołami tylko polecę chyba sobie. Tylko ich rozłożę na dwie, dwa różne te postaci. No tak, no chyba nie będę tutaj strzelających zabierał. Ale dokupię wszystko, co się da, żeby mnie już nie napadli w razie W. Tutaj też muszę dokupić. Zacznę od najniższych jednostek. No i koniec. Problem z hajsem, nie? Dobra, tutaj tędy górą iść. Górą iść, czy tędy iść? Czy ja się tędy w ogóle dostanę? Chyba się nie dostanę. O, mam okręt w końcu. Mam nadzieję, że dorwę okręt. A, po cytadeli już. No będzie po cytadeli, ale plus jest taki, iż mam okręt. W końcu dorwałem okręt. Bo nie miałem do tej pory okrętów. No, a cytadela padła. Nie ma szans, że ja to obronię. A może? Cholera wie. No obronię, jednak obronię chyba.
No i cyk, prawie rozwalony. Nalajcie. No, uciekł. Dobra, ja w końcu zwiedzę tutaj ten teren. Przeleciałem tutaj. Aha. Dobra, tutaj jest mój zamek. Tutaj nie ma prawdopodobnie nic. No i dobra, lecę tędy tutaj. Ten zamek na razie odpuszczam, on jest i tak słaby. Tutaj załatwię tego gościa. Brązowego, że tak powiem. On ma nekromancję, bo cały czas mi zabiera. Witam, niestety program do nagrywania zawiódł, więc witam was ponownie. Wczytaj grę, pojedynczy scenariusz i wstąpienie na tron. Załaduj. Tutaj już przejąłem nekropolię. Yy, tutaj nekropolię na środku, na środeczku równo. I muszę teraz pilnować innych zamków oczywiście. Zobaczmy, w nekropolii jest ten. No dobra, to niech siedzi tutaj. Tutaj dokupię tych potworów, bo może być zaraz problem. Brak miejsca na oddział. Dobra, tu już gdzie brak, to brak, ale... No i stolica. Chociaż tych co... No... Tych co mam, na pewno. No dobra. On lata stamtąd gdzieś. Tu z góry. I tu z góry. Przewinę do następnego tygodnia. Gdzie on tym statkiem tutaj wypłynął? No ale to dobra, gdzieś sobie pływał, nie? Zbiera potwory, no.
Kurwa, ten wampir jest dosyć trudną postacią do walki. On sobie tutaj odbiera te punkty. Tym nie przejdę. Tym jestem za daleko. No. Niestety. Kurwa, i osiem znowu. Tym to nie atakuje nawet. Tym też nie atakuje. Tym też nie atakuje. Przejebane. Przejebane jest z tymi wampirami grać właśnie. Kurwa. Hybryda mi padła. Hydra. Nie hybryda. Dobra. Wygram, ale jeśli chodzi o straty, to jest opłakana w stanie walka.
No i dobra, obroniłem zamek. Cytadelę. I teraz pytanie, czy będzie ponowny atak zaraz. Na tą cytadelę. Główna postać jest tutaj. Będę musiał zaraz nią powoli uciekać. No cytadeli bym dokupił trochę tych potworów. Da się. Dobra, teraz wyruszam na, dalej na walkę. Muszę obczaić, gdzie on ma ten zamek. Przede wszystkim tutaj ochronić ten zamek trzeba. To będzie trzeba wykupić potwory. No i już nie mam siana. Ostro. Dobra, lecę. O kurwa, jeszcze się wjebał. Oby nie stracić tych aniołów. A jeśli już, to niedużo. Dobra, udało się. Po dziewięć krasnali straciłem. Dowodzenie zwiększa morale. Nie no, wybiorę mistrz znajdowania drogi. On tutaj gdzieś chodzi. Koło tego kryształu tam. No muszę tutaj przejść do końca. No tutaj nic nie ma na pewno. Tutaj też nic nie ma na pewno. Tutaj musi coś być, tak? Tak. To jest koło cytadeli, tak? Czy gdzie to jest? Ciężko mi to zlokalizować przez to jego zasłanianie mapy. Wezmę sobie złoto, chociaż na jakiś czas. Golda.
Tędy muszę iść. Poniżej, poniżej nekropolii chyba, tak? No tutaj gdzieś wskazuje, że jest ten zamek. Mi się wydaje. Jest cytadela, jeszcze jedna. Tylko znowu, nie, mogę do niej przejść chyba, co? Czy nie mogę? Kurwa, nie mogę do niej przejść. I co, muszę dymać tak naokoło teraz? Ostro. No upierdliwa mapa pod tym względem. Czy ja mam tutaj drogę naokoło w ogóle? Tu jest jakiś statek. Muszę zadbać trochę o ochronę miast znowu. Tu ta nekropolia to w miarę chroniona. Ta cytadela, no nie wiem. To kupię wszędzie po trochu. Dobra. Cytadela ochroniona. Teraz to nekropolia ochroniona i teraz zamek jeszcze. No i dobra, mam pięć złota. O patrz, zabrał zamek jakiś, znaczy statek jakiś. No i ja nie mogę tutaj się przedostać. O, i w końcu jestem. No, mogłem przewinąć, tak. No i będzie chyba finał zaraz tego, tej rozgrywki. Kurwa, ale nic mi to nie dało, bo ja w tym samym miejscu jestem. Mhm. Fajnie. <laughs> Pierdliwa jest ta mapa fest. Bo nie mogę się przedostać. O! Wyznaczyło mi drogę. Dobra, idę nią.
A, i krasnale się mu dołączyły. Dobra. Kamienna skóra. I lecimy. Wszędzie po ciosie dostaną. Zaraz zaczną padać chyba te potworki. No i dobra, już w miarę pada. No i uciekł. Mistrz balistyka, zaawansowane płatnerstwo wezmę. Tak, wezmę sobie tutaj te anioły, co są wolne. I wezmę te strzelające. O, jeszcze mogę dokupić. To kupię wszystko, co się da. I dobra, tak zostawię to. Chyba. No ta. Myślę, że już ten poziom sto jest za słaby i na następnej rozgrywce chyba spróbuję na sto trzydzieści już włączyć kolejną mapę. No, potężnej armii to tu nie ma. Dobra, teraz pytanie, czy mi jeszcze odbije jakieś miasto.
Dobra, przewijam ten tydzień na szybko. Tutaj jakieś walki pomniejsze. Tak, następną rozgrywkę już gram na sto trzydzieści procent i zobaczę, gdzie będzie ten moment, gdzie zacznę przegrywać. No i uciekł znowu. No i dobrze, koniec rozgrywki. Na dzisiaj to tyle. Poziom mnich. Napiszę, jak się ta mapa nazywała. Wstąpienie na tron. A, nie można polskich znaków. dwieście piętnaście. Dobrze, na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie i życzę wszystkim wesołych, spokojnych i pogodnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Dziękuję.